Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na koncercie, na spektaklu słowno-muzycznym przygotowanym przez Teatr Trójkąt oraz Lubuskie Centrum Edukacji Artystycznej i Koncertowej. Koncert poświęcony jest, jak Państwo pewnie wiecie, obchodom 200. rocznicy urodzin największego Polaka, jak jeden z pedagogów pianistyki polskiej powiedział, chyba drugiego po Janie Pawle II, największego pianisty, nauczyciela, pedagoga, ale również, jak Państwo wiecie, patrioty. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ogłosił rok 2010 rokiem właśnie chopinowskim. Koncerty są w całej Polsce, w Europie, ale także i na świecie. I tu podam Państwu przykład w jednym z wywiadów. Pan Krzysztof Jabłoński, gdy koncertował w dalekiej Ameryce, w Wenezueli, powiedział, że nie znał kultury, nie wiedział, jacy ludzie tam są, czy ta muzyka się przyjmie, a ku jego zaskoczeniu ci ludzie wiedzieli, kto to był właśnie Jan Paweł II i wiedzieli, kto to był Fryderyk Chopin. Także nasz ten wielki patriota rozsławił Polskę, myślę, że na cały świat. I dzisiaj w tym przedstawieniu, które Państwu chcemy w szczególności pokazać wątek miłosny, ale i wątek, gdzie Chopin żyje ze swoją największą miłością George Sand i dzisiaj w tą postać wcieli się aktorka pani Beata Belin. Chcemy Państwu pokazać również utwory, które pisał, ale także, jak sam Chopin stwierdził, tą marginalną rzecz, czyli pieśni. Pieśni, które miały być spalone, ale niestety, albo istety może, siostra tego życzenia nie spełniła na łożu śmierci i te pieśni do dzisiaj są śpiewane na całym świecie. Mam nadzieję właśnie, i teraz chciałem o to zaapelować, na potrzeby tego spektaklu. Jeśli Państwo możecie zapomnieć o telefonach przez najbliższe półtora godziny, to prosiłbym o wyłączenie, żeby wejść w ten klimat naszego dzisiejszego spektaklu. Zapraszam bardzo serdecznie.
Bardzo raniuchno wschodziło słoneczko, mama przy szklanym okienku siedziała.
Skądże to pyta, powracasz, córeczko, gdzieś twój wianeczek na głowie zmaczała. Kto tak raniuchno, raniuchno, musi, musi wodę nosić. Nie dziw, że może swój wianeczek zrosić. Ej, zmyślasz dziecię, ej, zmyślasz dziecię, ty zapewne w pole z twoim młodzianem go pędzić pobiegła. Prawda, matusiu, prawdę wyznać wolę, bo jego w polu młodziana spostrzegła. Kilka chwil tylko zeszło rozmowie, tymczasem wianek zrosił się na głowie, zrosił się na głowie.
W roli George Sand dzisiaj grała pani Beata Belling. Pieśni na szczęście, które się ostały, siostra nie spaliła, śpiewała dzisiaj pani Agnieszka Bijata.
I na fortepianie cudownie grał Sebastian Cieśliński.